Koło godziny dwudziestej drugiej, teraz mamy po dwudziestej trzeciej, no już prawie dwudziestą czwartą. Koleżanka powiedziała mi, że koło godziny piętnastej jej mama słyszała, że coś tłucze się w rurze odpływowej rynny pod jej blokiem. Aczkolwiek dzwoniły na straż miejską, dzwoniły na straż pożarną. Mówiły, że prawdopodobnie ptak wpadł do rynny, gdzie prosto do studzienki. Oczywiście żadna ze straży nie zareagowała. No więc przyjechałyśmy, postanowiłam pomóc koleżance i po odkręceniu tego kolanka, które się normalnie odkręca, były dwa gołębie. Jeden od razu siedział tu za tym i po odkręceniu przez chwilę siedział spokojnie, po czym od razu wyleciał sam. Natomiast drugi gołąb był tam głęboko i w zasadzie utrzymał się na tylko kilku gałązkach, które leżały w poprzek. I te gałązki pomogły mu, że nie wpadł tam całkowicie i nie utopił się w kanalizacji. Ponieważ był głową w dół i jest to bardzo wąskie, tak że nie da się, nie, nie był w stanie rozłożyć skrzydeł, to bojąc się, żeby go nie wepchnąć i licząc na to, że on nie będzie się bał, nie będzie się ruszał, nie będzie uciekał, bo to byłoby najgorsze, co mogłoby się stać, żeby przede mną uciekał i wpadłby tam głębiej, byłby koniec. Licząc, że po prostu wszystko się dobrze ułoży, założyłam rękawiczki, wsadziłam tam rękę aż po samą pachę, gdyż tak było to głęboko. Wyjęłam go, bo dzięki Bogu nie ruszał się, był bardzo spokojny. Po chwili też odleciał, najpierw uderzył się głową w sufit, bo wyraźnie był bardzo zdezorientowany, po czym w końcu odleciał i dalej siedzi tam na drzewie. No i dzięki koleżance, która się nie poddała i chciała przyjechać to sprawdzić, no to one przeżyły. Bo jeżeli nikt by ich nie wyjął, no to z całą pewnością by tam zdechły. Jedyne, co mogę powiedzieć, to bardzo istotne jest, aby pilnować, aby rynny odpływowe e, były u szczytu po prostu czymś przykryte, aby nieszczęsne gołębie i inne ptaki, które wiją gniazda, nie wpadały tam. Dziękuję.